Dzień dobry i witam Was bardzo serdecznie na kolejnym odcinku z podsumowania Grand Prix. Tym razem będzie to Grand Prix Barcelony. Znowu jestem tylko ja, ponieważ Gustaw też niestety nie może dzisiaj ze mną być. Jakby, może nawet nie, że nie może, bo jest tak naprawdę tutaj ze mną w miejscu, gdzie nagrywamy, lecz no nie oglądał po prostu wyścigu, więc jestem tylko i wyłącznie ja. To więc tak, Barcelona, no jest to też świetny tor moim zdaniem, z no poprawkami na pewno, które tak naprawdę dały lepsze, ciekawsze wyścigi tak naprawdę, czyli bardziej poprawki na plus, bo jednak poszły tam, było parę poprawek, na przykład zlikwidowanie, ale to już o ostatnim sezonie tak było, zlikwidowanie szykany ostatniej, na tych ostatnich zakrętach po prostu zlikwidowanie szykany, co dało płynniejszy przejazd, skrócenie trochę okrążenia, no i po prostu szybszy przejazd przez te dwa ostatnie aktualnie zakręty. I tak samo kiedyś też była taka po tej druga prosta DRS kiedyś się kończyła z takim takim ostrym zakrętem, taką nawrotką. Teraz jest trochę ona szersza, pokażę wam to po prostu na zdjęciu, żebyście wiedzieli, o co chodzi, bo to ciężko niestety mi jest wytłumaczyć. No ale dobra, Barcelona w tym roku moim zdaniem się nie popisała najciekawiej. Rok temu, jak też nie było najciekawiej, lecz no tak, no nie było najciekawiej, po prostu nawet i rok temu, no to w tym roku już w ogóle nie było ciekawie. Powiem tyle, ale niestety też muszę was przeprosić, albo nawet... Kurwa, co ja mówię? No ale niestety nie oglądałem kwalifikacji, więc nie wiem, jak to wyglądało w kwalifikacjach, czy kwalifikacje były ciekawe. No jak się popatrzy na wyniki, to wyglądały, że no coś się działo jednak w tych kwalifikacjach, no, lecz no właśnie wyścig nie należał do tych najciekawszych, jednak był to taki bardziej nudniejszy wyścig. Ale dobra, przejdźmy już do kwalifikacji, czyli do weekendu wyścigowego. Q1 odpadli tak, Kevin Magnussen, Tsunoda, Ricciardo, Albon, Sargent. Nikt taki nowy, specjalny no nie odpadł, więc tak naprawdę zawsze można powiedzieć, oni odpadają w taki <laughs> sposób, ci kierowcy, więc tak naprawdę mogę pomyśleć, że w Q1 za dużo się tak naprawdę nie działo. Q2 no też nie najciekawiej, ponieważ Zhou 15, 14 Stroll, 13 Hülkenberg, 12 Bottas, ale natomiast 11 Fernando Alonso, czyli właśnie homeboy tego całego Grand Prix, jednak wszyscy Hiszpanie tak naprawdę jadą na to Grand Prix, żeby zobaczyć Fernando Alonso, jako że Fernando Alonso to jest tak samo religia jak we Włoszech Ferrari i Charles Leclerc, można powiedzieć. No jednak ludzie uwielbiają Fernando Alonso. Tylko podejdzie się do Hiszpana, zapyta się, Kto jest twoim ulubionym kierowcą Formuły 1? Fernando Alonso. Nie ma innego kierowcy. No oczywiście, no w Polsce też nie, Robert Kubica jest, jednak najwięcej można powiedzieć fanów jest Roberta w Polsce. Ale dobra, my nie dzisiaj o tym gadamy, tylko taką ciekawostkę chciałam powiedzieć na temat tego, więc no ciekawe to, że Fernando Alonso odpadł i tak samo czyżby El Plan nie działał najlepiej, ponieważ do Q3 zakwalifikowały się oba Alpiny, a jak wiemy, Fernando Alonso odszedł z Alpine, ponieważ Alpine no, był za słaby dla niego, przynajmniej i to można potwierdzić, jakby ogólnie Alpine nie wspierał tak bardzo Fernando Alonso, no i nagle Alpiny pokonują tutaj Ferdynanda, można powiedzieć Fernando Alonso. No lecz to jest trzeci sezon, kiedy już, nie, przepraszam, drugi sezon, kiedy Fernando jeździ dla Astona i tak naprawdę przez te dwa sezony cały czas dobrze szło Alonso w Astonie i nawet był lepszy cały czas od Alpine, więc no nie możemy mówić tak, że o, tutaj zmiana nagle Alpine jest lepsze i że Alonso popełnił błąd. No nie, no tak nie możemy mówić na pewno, ponieważ Aston Martin jest cały czas lepszy na papierze, można powiedzieć, od Alpine na torze. No może to oczywiście wyglądać wszystko inaczej. To więc tak, teraz Q3. Tutaj coś się wydarzyło, ponieważ Oscar Piastri na P10, aż sprawdzę, co się wydarzyło. Nie, po prostu nic się nie wydarzyło, tylko tak naprawdę kto? Oscar Piastri nie przeszedł do... Znaczy nie zrobił czasu, został w pit lane'ie i dali mu po prostu, że nie zakończył kwalifikacji, ale nic się takiego, może nic spektakularnego z nim nie wydarzyło. No i tak samo po raz pierwszy już od dosyć dawna Sergio Perez kwalifikuje się w top 10, więc też gratulacje dla kierowcy z Red Bulla. No Red Bull moim zdaniem już nie jest tym najlepszym samochodem w stawce, ale no wciąż to jednak P8 w Red Bullu to jest dosyć nisko, trzeba przyznać. No na Red Bulla to powinien być co najmniej w top 5 czy jakoś tak. Ale okej. Ocon i Gasly właśnie P7, P9, więc też fenomenalna robota ze strony Alpine, że są coraz lepsi. No i teraz top 5, czyli Charles Leclerc, George Russell, top 3, Hamilton, drugie miejsce Verstappen i pierwszy Lando Norris. Tak jest, Lando Norris zdobył pole position tutaj w tych kwalifikacjach, więc też gratulacje dla Brytyjczyka. Czas teraz przejść do wyścigu. To więc, jak już właśnie mówiłem, wyścig nie należał do najciekawszych i już teraz wam powiem, co się w nim tak naprawdę wydarzyło. Więc mieliśmy początek wyścigu i od razu tak naprawdę już Verstappen chciał się przebić na pierwsze miejsce, lecz Lando Norris trochę ścisnął Holendra na trawę, co posypało się błoto, można powiedzieć. No i tak samo George Russell miał fenomenalny start, ponieważ z P4, chyba z P4, no.
Tak. Z P4 Russell nagle wskakuje na P1 po tym, jak wyprzedza Maxa Verstappena i Lando Norrisa do pierwszego zakrętu. Po prostu w fenomenalny sposób bierze dwóch na jeden zakręt i do tego jeszcze Hamiltona wyprzedził i awansuje na pierwszą pozycję. Lecz no nie nacieszył się Brytyjczyk za długo tą pierwszą pozycją, ponieważ już na trzecim okrążeniu Holender przybliżył się do niego i tak naprawdę z niezbyt wielką walką wyprzedza go ostatecznie i Verstappen awansuje na pierwszą pozycję. I tak na razie jechał bez problemu, lecz czy ukończył wyścig na pierwszym miejscu? No nie będę wam jeszcze tego zdradzać, ponieważ no nie warto jednak. Ale pomimo tego, że no może już walka o pierwsze miejsce można się pośmiać, że już jest stracona, to natomiast ciekawe rzeczy się działy trochę dalej w stawce, ponieważ jeżeli dobrze pamiętam, to Charles Leclerc z Lando Norrisem no nieźle się jechali koło w koło, nie, to chyba z George'em Russellem, tak, to Norris z George'em Russellem fenomenalnie jechali przez tak długi czas obok siebie, prawie przez całe okrążenie, no ale ostatecznie Norris wyjeżdża najlepiej z tego pojedynku i awansuje może o pozycję wyżej, nie pamiętam, o którą to było, chyba o drugą pozycję po prostu to było, ale ogólnie w pit stopach Red Bull zrobił fenomenalny pit stop, ponieważ 1,92 sekundy, albo nawet 1,90, jakoś tak. Ogólnie no po prostu szybki pit stop, fenomenalna zmiana opon, idealnie to wyglądało. Czy coś się jeszcze więcej działo? Oprócz tego, że połowa stawki była dublowana, no prawie połowa, to tak naprawdę już nie. Logan Sargeant, podwójne dublowanie, też niesamowita robota ze strony Amerykanina. No i właśnie homeboy Fernando Alonso bez punktów, P12 dublowany. No i teraz powiem wam, jak wyglądało top 10. Ocon 10, 9 Gasly, 8 Perez, 7 Piastri, 6 Sainz, 5 Leclerc, 4 Russell, 3 Hamilton, 2 Norris, no i pierwszy Max Verstappen. Tak jest, Verstappen dojechał do końca na pierwszej pozycji, co za zdziwienie, trzeba przyznać. No i to tak naprawdę już tyle z tego, co się wydarzyło w Grand Prix Hiszpanii, to ja zapamiętałem. No naprawdę było to nudne Grand Prix. I aż szkoda po ciekawym Grand Prix, czyli po Kanadzie, które było, to Grand Prix było wręcz niesamowite, trzeba przyznać, nagle mamy coś takiego.
No to nie, szkoda, bardzo szkoda, bo mógł być to ciekawy wyścig, szczególnie że Norris był na pole position. No i co tam, Norris ogólnie jeszcze i także zmniejszył mocno przewagę, ponieważ z 10 sekund na 2 sekundy tak naprawdę straty do Verstappena, ale to było za mało, żeby go dogonić po raz kolejny, tak samo jak na Imoli. I właśnie jeszcze Lando Norris się popłakał po wyścigu na podium, no bo miał szansę na pierwszą pozycję i ogólnie tam był trochę no, zły na całą sytuację. Jednocześnie mówił, że to wszystko wina złej strategii. No ale też może McLaren, pomimo tego, że moim zdaniem jest teraz aktualnie najlepszym samochodem, popatrząc na to, co oni robią teraz, no to moim zdaniem jednoznacznie są najlepszym samochodem, no to powinni jednak być trochę wyżej niż tylko i wyłącznie na drugiej pozycji. No ale dobra, jeszcze wam powiem, jak wyglądają mistrzostwa, no pozycje tak naprawdę, czyli cały czas pierwszy Verstappen z 219 punktami, drugi Norris z 150, trzeci Leclerc ze 148, czwarty Sainz, piąty Perez, szósty Piastri, siódmy Russell, ósmy Hamilton, dziewiąty Alonso i dziesiąty Yuki Tsunoda. No właśnie Lando Norris wyprzedził Charlesa Leclerca po tym wyścigu, więc też gratulacje dla niego. No, wciąż Oliver Bearman tak naprawdę jest na P13, <laughs> więc wciąż fenomenalnie, ale ma tyle samo punktów co Hülkenberg. Też nieźle. No ale dobra, teraz jeszcze konstruktorzy, czyli pierwszy Red Bull 330 punktów, drugie Ferrari 270, trzeci McLaren 237, czwarty Mercedes, piąty Aston, szósty Racing Bull, siódmy Alpine, ósmy Haas, dziewiąty Williams i dziesiąty Kick Sauber. Sauber cały czas bez punktów. No na razie ten sezon nie wygląda dla nich najlepiej i moim zdaniem McLaren na 100% wyprzedzi Ferrari, bo patrząc na to, co na razie McLaren robi, no to tylko i wyłącznie mają szansę ich wyprzedzić. To tyle już tak naprawdę z tego odcinka, już więcej nie wyciągnę tak naprawdę z tego Grand Prix, no bo się mało rzeczy działo ciekawych, więc ja wam dziękuję za oglądanie. Jeżeli wam się ten odcinek szybki tym razem podobał, to zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał. Dziękuję wam za oglądanie. Widzimy się już niedługo. Pa, pa, no i cześć.